Przedszkole samorządowe numer dziewięć. Ja myślę, że chłopaki mają przygotowane upominki dla wszystkich. Ależ tych zdjęć, moi drodzy, no ale nie ma się co dziwić. Prawdziwe gwiazdy sportu. Nasze przedszkolaki z przedszkola samorządowego numer dziewięć. To jest czas dla fotoreporterów. Przecież już nikt o tym nie pamięta. Miejsce trzecie, przedszkole samorządowe numer dwa, czyli popularna Akademia Polka i Lolka. Panowie, zapraszam do wręczenia upominków naszym małym sportowcom. Jeszcze raz wielkie brawa. Gdzie są kibice przedszkola samorządowego numer dwa? Są tam, siedzą. Dwójka, zróbcie hałas! Szóstki, siódemki, ósemki i dziewiątki. Tak jest, moi drodzy. I zapraszam siatkarzy P G E Skry Bełchatów do wręczenia upominku naszym przedszkolakom.
Wiosennych Igrzyskach Przedszkolaków w Bełchatowie. Moi drodzy, nagrodźmy ich wielkimi brawami. Przedszkole samorządowe numer pięć! Pierwsze miejsce, zwycięzcy! czterdzieści osiem punktów. Ależ przygotowani, ależ skoncentrowani od samego początku do samego końca. Mnóstwo zdobytych punktów.
To myślę, że ja walczę potem za karę? Twoich?
Nagrodźmy zwycięzców przedszkole samorządowe numer pięć. Zdobyli dzisiaj czterdzieści osiem punktów. Przedszkola samorządowego numer dziewięć, gospodarza dzisiejszej imprezy.